Dzień dobry, witam kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Dzisiaj znajdujemy się na kombinacie rolnym. Razem ze mną jest dzisiaj yy, Krzychu Ślązak.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
O, i polepszył mu się humor. Jest z nami jeszcze niejaki, niejaki ten, jak on tam się zwie, no, ten, no, Hero, ale się zmutował.
No.
Jest z nami jeszcze Chmielu, który się nie zmutował.
Siema.
No i jak widzicie, my dzisiaj razem z Krzysztofem robimy głębosz, marki Głębosz. Czyli głęboszujemy nasze pola po, yy, po jak to się nazywa, kończynie. Yy, tak, bo po nie...
Co ty miałeś z tej kończyny, że tak się zapytam?
Co miałem z tej kończyny? Na zielono robiłem ją dla krów.
No. O.
Ale kończynę możesz też robić sobie na przykład ten, siano kiszonkę, wiesz? Ale dla krów jest też bardzo dobra, bo jest, jakby to powiedzieć, jak masz krowy, krowy większą wydajność mają, jeśli dajesz ten.
Mhm.
Dlatego też jest lepiej, ale to jest rzadko, rzadko, rzadko używane w mapach polskich na przykład, no nie?
Eee.
Głównie to jest używane w mapach zagranicznych. Ale jakbyś w polskiej była mapa, to na przykład mógłbyś sobie robić coś takiego, no nie? Dla jak masz krowy.
Popieram.
No i dokładnie szykuje się nam nowy sezon, który będzie jest owiany wielką tajemnicą. Wiedzą o tym tylko niektórzy z nielicznych. Tak więc oj, będzie się działo.
dwa na dziesięć.
dwa na dziesięć, premiera już w tym tygodniu, odcinek ukaże, ukaże się jutro, czyli jutro mamy czwa, pio, czwartek, więc no, nowy sezon ukaże się na Mikołajki, czyli szóstego grudnia.
Trzeciego.
I oczywiście jeszcze do tego mały prezent będzie ode mnie na Mikołajki, możliwość nagrywania razem z nami. Będzie specjalny odcinek dla widzów z okazji pięciotysięcznej liczby subskrypcji.
Szalejesz.
O luju.
No, to kolejny level do osiągnięcia przygonić ciebie. <laughs>
O, to chyba będzie ciężko już.
Faktycznie.
Ale no, możliwe, przecież ja nie mówię, że nie. <clears throat> I ten, i kolejnym jeszcze takim małym dodatkiem będzie live, który się odbędzie w sobotę bądź w niedzielę. Kolejny dodatek. No, takie po prostu surprise, no.
Price, motherfucker.
No, motherfucker. Ale powiem ci, że po podoba mi się ten fędziur. Kurde, co ja mam.
Zobaczysz tego, tego. New Hollanda, co ci wysłałem.
Mm, też pewnie fajnie, bo tu dużo jest fajnych takich teraz maszyn. Dużo maszyn fajnych wychodzi. Na przykład jak ja ściągałem nowe maszyny, takie nasze specjalne takie maszyny, no tak dzisiaj to było normalnie, wiesz, pokazane kamera jak wchodzi do niego, ruchome części w piętnastce, wiesz, sprzęgło, gaz, hamulec, biegi
O Jezu.
i, i ta kamera nowa taka do orki, czy tam takie inne tam pierdółki.
<laughs>
Co żeś zrobił?
Zmie- Baki zmienił nick na tym, na Steamie, R I P.
O masz. Ba, ba...
Po co ściągałem modpack?
Ja myślałem, że on się na modpack, żeby sobie pograć. Mi się pytał o modpack.
O Jezu.
Kurde. Siedzenie mi zasłania, co się z tyłu dzieje.
No, ja też nie wiem, nie mogę w środku odwrócić się kamerą, bo ja nic nie widzę i tak.
No ja też jak od, śro od środka się odwracam, to widzę tylko po bokach, co się dzieje i tyle. Znaczy, nic nie widzę.
No ja widzę siedzenie i te czarne takie...
Ostatni wałek z tyłu, tak?
No. Że buzi w tym głęboszu nie widzę.
No ja też przodu właśnie nie widzę i to jest słabo, bo nie można jeździć za bardzo z tego. Ale teraz lu ludzie coraz bardziej zaczynają głęboszować, odpuszczają sobie już orkę na przykład. No bo po głęboszowaniu dopiero orkę robią.
Your hands up in the air.
A najczęściej jak jest sucho, to tego w ogóle już nie robią.
Orki?
No.
No bo orka, orka na suchym jest ciężka, tak? Bardzo ciężka wręcz bym powiedział. Jeszcze płytko musisz wtedy orać, nie możesz sobie głęboko pozwolić, tak? A, a, a głębość ci głębiej pójdzie mimo wszystko.
No. Ja też pierwszy raz w życiu robiłem bezorkową.
Co robiłeś? A bezorkowo, tak?
Bezorkową.
Nie widać cię, bo kamery nie ma.
O połowę szybciej.
Bez kamery nagrywam farminga, chciałem ci powiedzieć. Słońce. No bo...
Teraz i tak ładnie mówi.
A co, ja nieładnie mówię do swojej dziewczyny?
Na odcinku tak.
Bez przesady.
Kurde, dobra, już nic nie gadam, bo jeszcze mi się zabierze.
Teraz od, odcinek to wiesz, trzeba trochę pozorów zachować, no nie?
No.
Wiesz, bo zawsze ludzie pomyślą, że ja co, jakieś nieprawości tu? Czy coś. Ale krzywo to zrobiłem. Kurde, wolno to <laughs> idzie strasznie. No nie?
No.
<laughs> Porażka właśnie z tym jest. Ale głęboszowanie dużo lepiej daje, dużo, dużo szybciej idzie na pewno niż orka, bo jakbyśmy to orać mieli, a potem jeszcze douprawiać to.
Faktycznie.
Faktycznie, a ty, Krzysiu, powiedz, co tam u siebie będziesz robił na farmie. Znalazłeś, już wypróbowałeś tą nową Hofgut Baden, to? Co będziesz nagrywał?
Jakie Hofgut Baden, ty?
Na, na taką mapę, co mówiłeś ten. Znaczy to jakaś inna.
O czym ty dupisz?
Dobra. No ten odcinek, co dodałeś, że zmieniasz mapę i no i czy ten już zmieniłeś ją? Mówię.
No to jest, ale to jest ten.
Nie Hofgut Baden, tak?
Mm, update tej mojej, y, mojej mapy.
A, mhm.
Finalne wydanie tej mojej mapy. No i ten odcinek z tego będzie w jutro, w czwartek.
To ak aku akurat.
Nie. W piątek.
To prawie, no.
Nowej mapy.
A to nie akurat.
Mały, mały spoiler będzie, no.
W czwartek będzie realia wsi. Dobrze.
Mm, realia wsi, zapraszamy. Krzy, Krzysz, Krzysztof Filunzak zaprasza.
No.
Także powie, powiedz ja jeszcze, powiedz mi, dlaczego jeszcze nie mam cię w polecanych, no.
Polecam Magda Gessler.
Powiedz mi, dlaczego my się tak nie dogadali jeszcze?
Bo mnie nie dodałeś?
Nie zapłacił ci.
Ale suba ode mnie masz, chłopie.
Co?
Ale suba ode mnie masz, to.
Maniak dziesięć.
Kurde, chłopie, to, to plus dziesięć do respektu.
A.
Tylko szkoda, że tu nie działa ten multiteren przy tym głęboszu.
To znaczy?
No jakby działało to.
Bo multiteren, no nie, to jest coś takiego, co do każdego ciągnika dodaje ci jakieś tam rzeczy, że jak wjedziesz na daną glebę, no nie, to inaczej ci się zachowuje ciągnik.
No.
Na przykład jak jedziesz po zaoranym, masz, jakby jedziesz przy prawej stronie, to czujesz, że na zaoranym masz, yy, jak to się nazywa? Bruzdę, no nie?
No.
Że wjeżdżasz w bruzdę. A na przykład jak jedziesz po ogólnym polu, to czujesz takie wyboje, jakbyś po oranym jechał, no nie?
No.
A na przykład po głęboszu też powinno być jakieś tam takie wyczucie, że jest trochę nierówno, no nie?
Mhm.
A nie ma, nie, nie czujesz tego, a to jest taka, taki mod dodany nowy. Znaczy nowy, no stary.
No to ja jedno mam tak, że jak jadę, to jak jadę po tym, po tej koniczynie jakby starej i mam prawe koła w tym po głęboszowaniu, no to tak w prawo ucieka traktor, nie?
No.
Tak znaczy się w dół, nie?
No tak się ściąga ci go, no nie? No a tu na przykład też masz, że jak, wiesz, te inne jakby, yy, nie wiem, inna konsystencja gleby, czy coś takiego, jakby to tak nazwać, no nie? Że to inaczej troszeczkę działa.
Bieram.
No ale to fajna sprawa jest, no nie powiem. No, ale ta mapa ogólnie jest fajna, mi się bardzo podoba. O tak, jedna, jedna z lepszych jaka jest, o, o po Hofgut Baden, co my wtedy graliśmy.
Nie wiem.
Też Hofgut Baden było fajne. Podobało mi się.
Ale tam już nie było w sumie co robić.
No ale wiesz, no cały czas jedno i to samo praktycznie robiłeś, tak? Bo my, my tam doszliśmy w jakiś tam mieli, mieliśmy taki jakby pomysł, żebyśmy chcieliśmy dojść, żeby wszystkie mieć pola, tak?
No.
I wszystkie zebrać i dojść do miliona, tak?
Dzisiaj robiliśmy to.
I to zrobiliśmy.
Polak potrafi.
No nie tylko Polak.
O, o, internet się poprawił.
O.
Oddali.
Dobra, nie.
Kiedy, kiedy ci oddają internet?
Nie wiem.
Fałszywy al al alarm.
O! Aż przycięło!
Mam, mam nadzieję jak najszybciej.
Ale przycięło mi.
No, mnie też.
Mi też właśnie.
Ale mi ścięło. Wow, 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 wow.
Ty, co to się stanęło?
Dwudziesta pierwsza <laughs> przyszła.
Chyba dziewiętnasta.
dziewiętnasta.
Ale dwudziesta pierwsza w grze się pojawiła i dlatego. Bo to masz...
Aha, nie wiem, bo mam wyłączone.
Z, zmianę masz wtedy tego. Zmianę masz jakby oświetlenia w mapie. Jezus Maria.
O, ale nie, ty. Tak, takie czegoś się nie dzieje.
O, jak ja się teraz patrzę na gospodarkę. To nie. Czekaj. Uwaga. Zrobię mały rekonesans.
O matko.
No, patrz. Teraz patrzę na gospodarkę normalnie.
No.
To, to jest właśnie coś zdupcone o tej dwudziestej pierwszej.
Mm.
Nie wiem tego co. Chyba oświetlenie się zmieniało, czy tam natężenie światła, to mi się wydaje.
Mógł pójść tym tropem.
Jak tym tropem.
Może oświetlenie.
No. Kurde, ale krzywo zrobiłem. No dobra.
Tłumacz się, tłumacz.
Ty, to, to gdzieś mi tak dziwnie zjechało.
Mhm.
Kurde, jakby, pomyśl, jakby byśmy mieli na tych dużych polach ten głęboszować.
Jada. Mm, to chyba by większy głębosz, mar, głębosz marki głębosz by musiał być większy chyba.
Powiem sam dwa razy.
Nie, większych nie ma głęboszów.
Aha.
Trzymetrowe są największe głębosze.
To byś se sam to robił.
<laughs> No, na pewno. Ale przynajmniej jest skinorki, no to to już jest plus.
To bym wolał wziąć tą talerzówkę.
O, ten co zrobił, ty! Jestem hardcorem.
<laughs> O!
<laughs> Ten jak wpadł.
Allah Akbar.
Je, jeden jest tylko od Allah Akbar.
Bombowe to było, nie?
Tego, którego nie ma.
Ty, którego nie ma. Ten, który wysadzi niedługo cały Madryt, Lizbonę i inne okoliczne wsie.
Nie no, walnięty internet, wyłączam Wi-Fi.
Jak mam włączone Wi-Fi, to mi się nic nie dzieje z internetem, nie?
Chłopie, w ogóle... Ja też.
Nie, nie działa mi to w ten sposób, że jak ktoś mi wejdzie, to mi obciąża kompa. Znaczy internet na kompie.
Ale ja teraz nie mam, ja teraz nie mam swojego, ja mam kurde tego, sieciówkę.
Stracionego.
Że cała wieś korzysta z jednego internetu.
<laughs> Ta wioska krzyczy chmielu.
Ja pamiętam, jak miałem pierwszy swój internet na wsi, to miałem radiówkę. No nie? I wtedy ja dużo grałem w Tibie. Oj, to były czasy piękne, o, wspaniałe. Kurde. Grałem dużo w Tibie. No i internet był taki, że jak wiało, to internet się kończył. A w Tibii wiesz, jak to w, w, w Tibii grasz, to expisz na jakichś tam potworach, no nie? No i kiedyś poszliśmy z kumplami expić. Za pierwszym razem zaczęło wiać, wywaliło mi neta, padłem. Za drugim razem zaczęło padać, wywaliło mi neta, padłem. Za trzecim razem zaczął śnieg padać, wywaliło mi neta, znowu padłem. Ja tamtej pory powiedziałem, że nie gram w Tibie. Ogólnie na tamtym internecie. No dopiero jak w Lubli... do, do Lublina... <laughs> No i co? Chcesz, chcesz się dalej kłócić?
Nie wiedziałem, że tak blisko jesteś.
Dobra, nie trąb, bo mnie już uszy bolą. Drugi hero się znalazł.
No. Ja też tak myślę.
Dlaczego ty poprzeczniak robisz? Nie robisz jeszcze zagonu, ty.
Czemu niech się jest.
Patrz w loku.
I tak zaczynasz od początku, więc...
No tutaj tak, ja z tamtej strony nie dojeżdżam. No co jak chcesz. Ale widzisz? Widzisz jak ci skacze ciągnik?
No wiem, widziałem tutaj też wjadę, to się podniesie.
No właśnie o to w tym chodzi.
Czasami z tych kolei się nie da wyjechać.
No właśnie o to w tym chodzi, że to tak to działa.
Eee, tą trawę mam, raczej koniczynę mam...
Tak, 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 jedź, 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 bo już nie zmieści nam się. Nie ma miejsca. Tak więc wiesz.
No, takie życie w naszej branży.
Jeden weekend, pięć melanży.
Jeden traktor.
Pięć melanży. <laughs>
Tak to życie nasze płynie na tej naszej wsi.
Da, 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 nie da, nie da.
Ten co robi ty?
Co?
Nic. Ty.
Płot chyba przygrzmociłem.
Chyba.
Życie.
Wiedziałeś, nie?
<laughs>
To masz klakson jak normalnie od...
Od mana albo od czegoś, to nie?
No właśnie. Jak, jak ja ostatnio byłem... Dzisiaj ostatnio, no w poniedziałki co mam te praktyki na tym Mercedesie, to ee, zawsze jak przyjeżdża ciężarówka na okresówkę, nie? Czyli tam wymiana wszystkich filtrów oleju, paliwa, o, o,
Mhm.
Powietrza.
osuszacza i tak dalej, powietrza, Wymiana oleju silniko, silniku, wymia- ten, no, sprawdzenie za luzów na zaworach i ewentualne no, zrobienie tych luzów, sprawdzenie drążków, yy, siłownika kabiny i tak dalej.
Mhm.
No i wiesz, i potem jak już się wszystko kończy, no to sprawdzamy światła, nie? Yy, mijania, yy, te mgielne, yy, cofania,
To.
Stopu.
awaryjne, raczej te kierunkowskazy i tak dalej, nie?
Mhm.
I ten, i jeszcze najlepszy jest klakson, nie? I ostatnio był taki gościu, co miał takie cztery trąbki na dachu i się zaczęli tym bawić, nie?
No.
A obok stała ciężarówka też z takimi, no że z dwoma trąbkami, nie?
Mhm.
No i tak sobie przez dziesięć minut chyba sobie y, trąbili, nie?
<laughs>
Aż się w końcu zdenerwowaliśmy i powłączaliśmy zasilanie.
No to głowa musiała boleć. <laughs> Przecież to porażka, to przecież to głowa boli.
Okej.
No niestety. Teraz idę na tą fajną zmianę. Czyli tak, jest fajna zmiana, ale są gorsi majstrowie, raczej gorsi. No spoko są, no ale jacyś tacy dziwni. A na tamtej zmianie też jest faj- spoko majster, a zmiana jest taka trochę.
Taka pogięta.
Chociaż, no ale chociaż też się da. Nie ma tak, że nie lubimy czy coś, no po prostu są lepsi i...
Da radę się dogadać, o.
No, są lepsi i...
Za piwo wszystko dasz radę zrobić.
Nie no, wa- wiesz, wa- ważne według mnie w pracy jest to, żeby po prostu było spoko między osobami, tak?
No.
A nie, bo jak jest taka walka i szarpanina między sobą, to potem jest, się źle pracuje i, i w ogóle.
Dobra, nie przypominaj mi tego.
Mielu, ty coś o tym wiesz.
No, dzisiaj w robocie.
Na przykład.
Młodego tępiliśmy.
No, o, o, patrz, patrz, młodego, młodego tępił, a ten, a sam o sobie mówi, no nie?
Put your hands up in the air.
Put your hands up. Szkoda, że tu radio nie działa.
No, jak cię pierdzielna zaraz.
<laughs> No.
<laughs> Trąbiłeś mu? Ej, z czemu mnie tam nie ma?
Nie wiem. Ale fajne, fajne, to nawet automatyczne ustawianie jest, te, znaczy automatyczne nie, ale na przycisku masz ustawiane na siedzenie. Fajna sprawa. No.
Na jakim?
No tu masz przyciski koło kierownicy, no nie? I masz kierownica wyżej, niżej, w, do, bardziej do tyłu, bardziej do przodu.
A nie, ja jedynie mogę włączyć sobie, czekaj, co to sobie mogę włączyć?
Ale nie, że ty ustawiasz na tym, tylko ogólnie mówię, że to jest na desce rozdzielczej.
No to nie, jedynie I E C to mam otwarcie drzwi i yy, te, te takie boczne, czerwono-białe, jakby flaga, coś takiego.
Nie. E, te, jaką masz wielkość? Ile zajmujesz na drodze? No ja mam na przykład tylko mogę drzwi lewe otworzyć.
No ja też właśnie lewy i...
I górę możesz otworzyć sobie i tyle. I ty chyba z tyłu możesz otworzyć. Tak. O.
Boże, kto to tam dmucha do mikrofonu?
Nie no.
Ja, ja mam ode mnie daleko mikrofon.
Krzychu, Krzychu, Krzychu stara się, stara się wyrównać pole.
Dobrze.
No widzę, że tam stara się coś wyrównać.
Internet.
Internet, internet. Łącz.
Chyba znowu będzie wojna zrobiona.
Łączy ludzi internet. Mówisz, że będzie bitwa o Narnię?
I do Narni.
Już, już bym miał, mój internet miał mieć tydzień, a go dalej nie mam.
A to, to chmielu weź do nich pojedź i za Narnię, za internet.
O, ja za dwadzieścia cztery dni będę mieć lepszy internet. Ha.
Wow, będą streamy, będzie Krzychu Ślązak na hitboxie. Czy tam na Twitchu, gdzie tam będzie chciał.
Byda, byda.
A gdzie będziesz, na, na Twitchu czy na hitboxie?
Kurde bele, ale mi ściąga. Na hitboxie chyba. Ale mi ściąga tego traktora.
No widzę, że cię gnie strasznie.
No teraz już nie, ale wtedy się nie dało wyjechać z kolejny, bo wpadłem lewymi kołami. Ela, co ty robisz? Opierdzielasz się, nie?
Pobieram mody.
Do kombinatu rolnego będzie jednak grał chyba z nami.
Jak nie będę miał lagów.
To na pewno nie będziesz miał lagu.
<laughs> W sumie jak Krzychu nie ma lagów, to ja też nie będę miał.
No masz sześćdziesiąt pięć pingu.
Nie no, jednak trzeba mniej modów wybierać do sezonu, bo to jest... Tak.
Potem z kim chcesz zagrać i tak jak ja z widzami.
No, no dokładnie i to jest problem.
Na szczęście mój ma jedno giga teraz po modyfikacjach dobrze.
Pom Nie no, ja to będę, no wiem, będę starał się mniej, a potem w razie czego dodawać. Jesteś pewny tego? <laughs> No.
Zombie.
Ale to dziwnie te światła widać.
Ale hamowanie widać. A, a nie, bo to ten.
Są te zwykłe, nie?
Coś ty tutaj zrobił.
Żebym nie ten guzik nacisnął, co trzeba.
Zobaczył mnie jak fajnie, u, u mnie fajnie wyglądają.
O, lusterko sobie jeszcze chyba... nie.
Ja wyłączyłem lusterka.
Czemu ty jedziesz szybciej ode mnie, ej?
Nie wiem. Bo ty się kopiesz.
Ja jadę pięć...
Lewe, lewe tylne koło ci buksuje.
pięć... No wiem. Ale nie chcę też złomiaków zrobić. O.
No to jedź, jedź trochę szerzej.
Dobra, już. Wyjechałem z rowu.
Znowu. Ten, ten co w rów wpadł. Dobrze nie Mariański.
Te lufcie piętnaście minut minęło, a Hira dalej nie ma.
No.
Zginął w akcji.
U- udał się do krainy tego.
Allah Akbar.
Do krainy Allah Akbara, tak. Ale i tak wszyscy wiemy, że będą ładne nowe skiny w tym w C S-ie.
No właśnie, ja chciałem tego poprzeczniaka zrobić, nie?
A chciałeś? No to dawaj.
Dobra, już jedź, ja zrobię ten omijak coś tu sobie.
Dobra. Jaki omijak to? Tak wyszło.
Lufty, przegrywaj skiny.
Nie. Mm.
O, teraz to już się na pewno będę kopać, bo z dwóch stron mam te.
<laughs> Zawiesisz się.
Już se jada cztery na godzinę. O, się znam.
Lufty, byłem wczoraj na tym, na lunchu, co nie? Obstawianie skinów.
Ja dzisiaj obstawiałem.
Ale mistrzu postawił trzysta euro, jakiś typek postawił parę groszy, miał zero przecinek cztery procent.
I wygrał.
No.
Post.
Jak, jakie hejty na niego leciały.
Nie, no ja to, ja to ten, ja to na lunchu obstawiałem, ale mecze. <clears throat> Dzisiaj obstawiałem Navi z y, Titan. No i tak.
Przegrałeś.
Nie, postawiłem o dwudziestej grałem.
To za chwilę.
I więc...
No, czterdzieści minut.
Nawet do, dosyć, do, dosyć dobra stawka była.
Na kogo obstawiłeś?
No i Navi.
Ja jebiam to.
Nie, no z Titan.
A z kim zgrają?
Ale Scream nie gra, ktoś tam jeszcze nie gra, tak więc wiesz. Dosyć, dosyć dobry bet i dosyć poważnie wszedłem na niego, więc fajne skiny można dropnąć.
Ja jadę tu na prawo jak coś. Moje prawo.
Spoko, ja i tak jadę jeszcze jeden poprzeczniak.
O.
Jeszcze raz liznę.
Lufty przychodzi bez M, bez akaca, bez niczego.
Ty, wbiłem jakiś tam szeregowy trzeci stopień, no nieważne.
Nie, A K nie stawiałem. No.
I dostałem L cztery jeden S Taiga. Ślady użytkowania, a ja już mam taką, że przetestowaną w boju. I te ślady użytkowania jest dwadzieścia centów, a przetestowana dziesięć.
O, masz. Nieźle.
No.
A ja wbiłem podwójnego kołacha, no.
Tak?
No.
A musiałem w końcu G cztery zbić.
A ty nie masz G cztery?
U nas, znaczy G Kałacha.
Hmm.
Y, u nas ten, grałem pierwszy mecz, no ten tam przegrałem, bo mieliśmy taki do dupy, że masakra dzisiaj. A potem graliśmy, to graliśmy w, na Mirku, nie? W T-spawnie, raczej w T. Yy, I ten... Yy, I było chyba pięć do dwóch przegrywaliśmy.
Mhm.
Zrobiliśmy siedem siedem, tam się mieli dwóch botów i się poddali. Dwóch albo jednego, ale chyba dwóch i się poddali, nie?
No widzisz, no ja to jak grałem, to mówię, żeśmy grali, no i na Cobblestone gra, grałem z ruskimi, no nie?
Hmm.
No chłopie, kurde. Żeśmy wygry, wygrywali czternaście do zera, no nie? I żeśmy pod rząd siedem rund przegrali.
Kombat.
To kolega przegrywał jedenaście do chyba czterech i wygrał szesnaście czternaście.
Hmm. No mówię, były takie, ale to, to też. Dobrze się, dobrze się akurat trafiło do grania.
Wala Akbar. pięć minut jeszcze, Jezu.
Dawaj, Krzysztof Kolumbos.
Kończymy to i kończymy odcinek, czy jak?
Tak, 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 tak. Kończymy tutaj, kończymy odcinek. Bo zostało nam akurat chwila do cztery minuty niecałe, to akurat będzie.
A, bo spieszyłem, muszę iść na dwór.
Spoko. Z piesełem.
Niestety.
Uwaga. Miałeś podnieść, ty. A, B wcisnąłem. Dobra, to ja już... Ten. A więc my, kochani, wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie pozytywną łapkę w górę. No i w ogóle, hej, cześć i czołem. Na razie.
Cześć.
Na razie.